Andrzej, przywiozłeś mi zaproszenia na Sweet Expo. No powiedzmy coś więcej o tej imprezie.
Tak, to są zaproszenia na Sweet Expo. Wydarzenie, które nie jest stricte związane z branżą gastronomiczną, ale mam tutaj na myśli taką tą ciężką gastronomię. Natomiast jest związane z branżą gastronomiczną, z tym działem kawiarnie, cukiernie, lodziarstwo. Bardzo słodka impreza, bardzo pyszna impreza. Tak wielu znakomitych lodów i produktów czekoladowych nie zjecie, nie spróbujecie na żadnych targach. Uwielbiam te targi.
Wystawiacie się na Sweet Expo?
Tak, będziemy mieli na Sweet Expo nasze stoisko, takie nie za duże, około 20 metrów. Chcemy pokazać fajną maszynę tradycyjną, fajną maszynę automatyczną.
Które stoisko macie?
Szczerze nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Szukajcie nas. Jak ktoś nas znajdzie, to nagroda. Jeszcze nie wiem jak, ale na pewno będziemy mieli bardzo dużo fajnych produktów w formie na hasło Gastro.
Na hasło Gastro Day.
Będziemy mieli bardzo dużo, to już wiem na pewno, będziemy mieli bardzo dużo takich produktów do testowania. Trochę chcemy dla ludzi przygotować, bo wiadomo, mamy maszyny przede wszystkim, więc no ciężko, żeby każdemu dać maszynę za 50 tysięcy, ale będziemy mieli trochę czekolad na gorąco, trochę herbat, kawy, takie trochę kawiarniane rozwiązania, żeby każdy przychodząc do nas mógł porozmawiać przy jakimś napoju, który lubi. Tak więc mam nadzieję, że Was troszeczkę zachęciliśmy. Zapraszamy Was serdecznie na Sweet Expo, a tych, którzy bardzo lubią lody, którzy bardzo lubią bardzo dobre lody, chyba bym zachęcał do przyjazdu w ostatni dzień, dlatego że w ostatni dzień wszystkie firmy się zwijają, czyli zamykają stoisko. I mnie zdarzyła się kiedyś taka przygoda, że miałem ochotę zjeść troszeczkę lodów na ostatni dzień. Jedna z moich zaprzyjaźnionych firm po prostu miała całe kuwety lodów, których nie rozdała. Teraz firmy z reguły rozdają, żeby mieć puste kuwety, ale zdarza się bardzo często, że nie wszystkie kuwety są puste i tych lodów jest naprawdę bardzo dużo. I można po prostu jeść lody z kuwet i naprawdę można zjeść tyle lodów, ile chyba w życiu nie zjedliście. I te lody są wyjątkowej jakości.
Zachęciłeś wszystkich. Okej. Wejście jest odpłatne.
Są bilety z tego co wiem, ale z tymi zaproszeniami.
Są bilety, prawda? Ale mamy te zaproszenia, więc jeżeli macie ochotę, napiszcie do nas w komentarzu. Wszystkim wyślemy zaproszenia bezpłatne na wejście na Sweet Expo. 23-26 lutego. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia na Sweet Expo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.